Cześć, witajcie w kolejnym odcinku hashtagów.
Hej, hej.
Dzisiaj z Andrzejem, dzisiaj będzie wesoło na pewno, mocno.
No. I słodko, i słodko, i słodko.
I będziemy rozpoznawać smaki i rodzaje czekolady z zamkniętymi oczami. Zobaczymy, czy damy radę zgadnąć.
Oczy może będziemy mieli otwarte, ale będą zasłonięte.
Andrzej zgadnie na pewno tą, która będzie z adwokatem.
O tak.
Na pewno.
Uwielbiam wszystkie czekolady.
Na pewno to zgadnie. Tak, no i dobra, no to jedziemy.
Zapraszamy.
Czuję się jak ślepa. No w sumie.
No, w sumie jesteś.
No.
Czekoladą, a kochane czekolady.
Smakuje jak czekolada.
Mleczna czekolada, na pewno.
Ale co ona ma w środku? Marcepan jakiś?
Malinowa czy malinowa czekolada albo truskawka.
No.
Coś takiego jadłem kiedyś, ale coś...
Jakiś jogurt.
Truskawka?
Wanilia.
Coś zwykła mleczna albo z jogurtem? Nie, z jogurtem cię też nie.
Nie zwykła mleczna.
No takie malinowe, ale tam też jest jakiś taki, chyba coś takiego białego czasem jest, taki jogurt czy no takie nadzienie.
To fifi? To fi?
Malina albo truskawka. Malina. Albo wiśnie.
Coś tu jest w środku.
Orzechowa pasta? Nie.
Jest to deserowa czekolada z nadzieniem, na pewno z nadzieniem.
Ale adwokatowym. Adwokat albo tofi. Tofi. Albo karmel. Jeden grzyb zresztą.
O ja! <laughs> To w ogóle mi nie przypomina smaku tofi.
Serio? Nie.
W ogóle.
<laughs>
Tofi?
A, okej.
No co ty? Tofi?
<laughs> No.
Srofi.
Tofi, coś tam było tofi, widzisz? Mówiłeś dobrze.
No dobra, no to <clears throat> coś byśmy podjedli jeszcze.
Dobra.
To jest z alkoholem.
To jest z jakimś alkoholem.
Ty jakiś likier tu czuję.
Tak.
Jaka dobra.
Tak, czekolada z likrem kawowym. Likierem czy likrem?
Wanilia, wanilia pod tym likierem.
Likierem czy likrem?
Jakiś likier, adwokat.
<laughs> Likier chyba.
Adwokat!
Na pewno był tu alkohol. Bardzo mnie to cieszy.
Kojarzę. Na pewno była go.
Mhm.
A tu jest alkohol, no na pewno alkohol.
Ale Andrzej, no tak, no.
I czuję taką nutkę wanilii tam.
Andrzej, bo ty już za głęboko weszłeś w te smaki alkoholi, wiesz?
No jest alkohol, jest fajne, ale ta, co wcześniej, lepsza, lepsza.
Tak, to jest alkoholem. Spoko. Tamta była lepsza. No.
Nie wiem, z adwokatem chyba zazwyczaj są takie cukierki i tak dalej.
Człowiek się nażre, nawet nie pamięta,
Jak świnia, jak świnia! <laughs>
a później mu powiedzą, że trufle jadłeś. O!
Ja mówię ci, jak świnia, no.
No.
Liker, widzisz? Liker.
No dobra, alko to alko.
To nie ma żadnych trufli, ja tego nie czułam.
Ja nie wiem, jaki smak w trufli, ja żyję na biedaka.
Takie...
Spoko.
Alko to zawsze zgadniesz, co?
Raczej.
Ale to jest orzechy.
Orzechowa, tak.
Oreo?
To jest chałwą, to nie są orzechy.
Wafelki coś, no.
No, coś chrupiącego.
Nie, zwykłe chrupki jakieś.
Ciastka z ciastkami mieszane.
Oreo.
Nie, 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 bo Oreo wczoraj jadłam.
Z jakimś batonikiem albo z jakimiś takimi krakersami.
Mleczna czekolada z chrupkami, taka zwykła.
Nie, płatki, płatki. Czuję jakieś płatki.
Płatki?
Oreo, Oreo, Oreo. Dobra, potańczyliśmy. Co to było? Dobra była ta czekolada.
No nie, ja wczoraj jadłam, to niemożliwe. Nie wiem, kurczę, nie wiem, z zamkniętymi oczami jakoś to inaczej smakuje, co?
Ufałem ci, Nastia.
Ale wczoraj jadłam, no, przysięgam.
Nie mów już więcej.
Ale przysięgam, to smakowało inaczej. Nie wiem, może tam, kurde, nie było tego Oreo.
Oreo, mówiliśmy.
Dobra, mówiłem.
Oreo, świetnie.
Mówię.
O ja!
Widziałam właśnie, ale no dobra, nieważne.
Jest już tak nam słodko. Do tego by się przydało mleko, żeby popić tą czekoladę. Chyba że wódka. <laughs>
No, jest jakaś kwaśna w środku.
<laughs> Pierwsze co jest, no właśnie jest taka
O, fu, z jakąś galaretką.
Wiśnia?
Malina?
Na działce mam. Żurawina.
Jakiś owoc czerwony.
Aha.
Jakaś owocowa galaretka w środku jest. No ja nie wiem, jakieś...
galaretka, nie wiem, nektarynka jakaś, brzoskwinia, coś takiego.
Wszystkie galaretki smakują tak samo, więc... No.
No ja zdaję się na kubki smakowe Andrzeja.
Taki lekki, lekko taka kwaskowa. Bardzo dobra.
Chociaż one przepalone i tak.
Z wiśnią.
Serio? Ja w ogóle nie czuję. Dlaczego ja nie czuję?
No okej, no wiśnia, mamy to.
Z wiśnią, z wiśnią, chyba z wiśnią.
Uszanowanko, czekam.
Czekaj.
Czekam na uszanowanko od ciebie.
Czekaj. No, wiśnia chyba, ale taka jakaś dziwna.
Nastia, czekam na uszanowanko od ciebie.
Czekaj.
Żurawiną uważamy. Ja uważam, że to jest żurawiną.
Żurawiną.
Dobra.
Ja zdaję się na tutaj kubki smakowe Andrzeja. No i to tak.
Co to było?
A dobrze.
<laughs> No.
To jest... Ale to jest gorzka czekolada.
No ja, gdzie tam żurawina? Weź spróbuj jeszcze raz.
Nie, ja już nie chcę, nie mogę, za dużo.
Ale ja mam, no to dawaj po pół.
Za dużo słodkiego, serio.
Dzięki za oglądanie tego odcinka. Pamiętajcie, żeby subskrybować, zostawiać łapki w górę i komentarze oraz...
Oczywiście zapraszamy na kanał Ladies, na którym zobaczycie też testowanie innych różnych dziwnych rzeczy.
Dobra. Pa!
Cześć!